Siemaneczko, a dziś dostałem od znajomego taki głośnik do naprawy. Zobaczymy, czy uda się coś z niego zrobić. Znajomy mi powiedział, że tutaj w ogóle nic nie świeci po podłączeniu. Myślę, że to będzie coś z tym portem. No ale to zaraz zobaczymy, podłączymy i zobaczymy, jak to wygląda. Ładowareczka. Podpinamy. Kompletnie nic nie świeci. Teraz coś tu świeci. Okej, nie mamy ładowania, tak jakby. Dobra. Rozkręcę to i zobaczymy, jak to wygląda w środku. Rozkręcamy. I patrzymy. Co w trawie świszczy. Chyba tak to się mówi. Tak to wygląda. Bliska. Coś tu było dorabiane chyba z tymi bateriami. No nie wiem. Pokombinuję jeszcze. Ale jak to wygląda ta płytka? Muszę zobaczyć, czy tutaj te... Tu jest chyba któryś z tych to jest bezpiecznik. Muszę to zobaczyć. Dobra, to będzie na 100% walnięte gniazdo, te mikro. Zobaczcie tutaj, nie mogę wam dobrze pokazać, ale generalnie z tej strony ten środek tego gniazda, o. O, tutaj ten środek. Widzicie, co się z nim stało? Jest całkowicie ruchomy. I przez to nie mamy ładowania. Więc no. Będziemy zajmować się gniazdem. No powiem wam, że tu grzebie i grzebie. Trudno rozebrać to. Zdjąłem na razie te nakładki od tych potencjometrów. No i teraz skręcam dalej, nie?
Nie wiem, czy uda mi się przelutować to gniazdo, ale jest na pewno do wymiany. Jest całe strzaskane. Nie mam do tego sprzętu. Nie wiem, czy to się hotem robi, czy lutownica wystarczy. Wydaje mi się, że lutownica też da radę. Okej. Dobra, mamy to. Płytka wyjęta. Zobaczcie, jak to gniazdo jest tutaj, o, widzicie? Jest wyrobione. Okay, udało mi się wylutować to gniazdo. Jest ono w takim stanie kiepskim. Zobaczcie, ten środek całkowicie się jakby odpadł od tego. Na tym plasticzku pękło. I no, to w ogóle nie miało prawa działać, to ładowanie. Także teraz muszę znaleźć jakieś gniazdo micro USB i spróbować się tutaj jakoś wlutować. Brek.
Marek.
A się laguje telefon od zimna aż.
Co? Niemożliwe, że od zimna. Nie.
Nie?
Z ciepła może się lagować, od zimna?
Od zimna się nie może lagować?
Może lepiej chodzić nawet. No, czekaj.
Może postawić to na czymś, co?
O, no.
Chwila, chwila, chwila. Coś tu nie gra. No, generalnie już wam wyjaśniam. Scena, którą teraz zobaczyliście, została nagrana kolejnego dnia, kiedy przyszedł do mnie mój znajomy ze swoim hoterem i wspólnie próbowaliśmy wymienić to gniazdo. Dalej zapraszam do oglądania. Tak jest, pali ładnie.
<laughs>
I tutaj również nie szło nam w żaden sposób lutowanie tego gniazda z powodu kiepskiej cyny, więc wpadliśmy na pomysł, aby nie lutować tam gniazda, tylko przylutować od razu przewodzik USB. Tak to tutaj jest skonstruowane.
Cyk, fuch. O, ale nie żałowali cyny.
Nie żałowali. Od serca dali. Kurwa, jakie połączenie <laughs> tytanowe.
Chłodzenie ty.
Napięcia. Muszę tak mało znaleźć. A tak wygląda git.
No. No, super. Teraz się chociaż nie Ach, no w sumie fajne by było. Dobra, chuj. No.
Profesjonalny serwis. Zapraszamy. Proszę wysyłać nam wasze sprzęty.
Jeb, kurwa, po sprzęcie.
Na pewno je naprawimy.
Nożykiem. O! Jeb! Tak o. Dobrze. Dobra.
Dobra. Połóż na razie na tym. Udało się coś takiego zrobić. To jest tak. Działa to w ten sposób. Tym zamiast wejścia jest wypuszczony przewodzik po prostu. Do ładowarki. I bateria trzyma, tylko trzeba przewodzik odłączyć, nie?